Twoje imię po koreańsku, część druga. Zostawiliście mi tak wiele imion, że wszystkie się nie zmieszczą w jednym filmiku. Dlatego wyczekujcie kolejnej części. To lecimy. Patrycja. Patrycja. Małgorzata. Małgorzata. Gosia. Tomasz. Tomasz. Tomek. Piotr. Piotr. Piotrek. Alicja. Alicja. Alla. Nataniel. Nataniel. Maciej. Maciej. Maciek. Magda. Magda. Madzia. Aleksandra. Aleksandra. Ola. Olga. Olga. Mariusz. Mariusz. Daj znać w komentarzu, czy twoje imię pojawiło się.